Dzisiaj mamy dwie paczki LaLiga Santander i szybko lecę z nimi. Mam tak. Coś takiego. Coś takiego. U, dwie specjalne będą. Coś Atletico i coś takiego. I kolejny Master, Master Class i Energia karta. O, i Real Madryt. Lucas Vazquez. Kolejny do zespołu. Teraz mamy jeszcze trenera Sergio Gonzalez. Jeszcze jedna bazówka. O kurde! Logo Realu. Dobra, dobra paka. Dzięki za oglądanie, zostawcie komentarze, subskrypcje i tak dalej. Piszcie komentarze, chcecie więcej takich kart, więcej saszetek, żebym otworzył. Zostawiajcie komentarze. Pozdrawiam. Pa. Ciao.